Witam, mamy 29 styczeń, godzina 13:30. Kolejny przegląd wkładek w ulach po kolejnym tygodniu. Ten tydzień jest raczej mroźny. Temperatura cały czas w nocy jest w granicach -1,5, -2, -3 stopnie. W dzień też jest ujemna albo +1. Więc zobaczymy, co jest w ulach. Ul numer 11, 4 sztuki warozy. Pszczoły wyraźnie się przesuwają w środek ramek. Odsunęły się od wylotka. Siła pszczół jest mniej więcej podobna jak było. Mniej więcej od tygodnia zaobserwowałem lekki wzrost temperatury w ulach o jakieś 2 stopnie, więc coś pszczoły kombinują, coś tam się dzieje. Dlatego postanowiłem je dodatkowo docieplić z dwóch powodów. Raz z powodu pszczół, a dwa z powodu tego, że zaobserwowałem, że termometry, które dałem, na samych termometrach wydziela się para wodna i one są mokre, a w samym ulu jest sucho. Więc najprawdopodobniej różnica temperatur między obudową termometra a tym, co jest w środku ula, powoduje wykraplanie się pary wodnej. Dlatego ociepliłem i ewidentnie to pomogło. W tej chwili zrobiłem w ten sposób, że zastosowałem wentylację, żeby była minimalna. Tu jest jedna warstwa filcu, poduszka, którą ostatnio kupiłem w Auchanie za 6 zł. I pod spodem druga warstwa filcu. Zobaczymy, jaka jest temperatura i wilgotność. Tak to wygląda. Wilgotność jest dość spora, natomiast temperatura jest wyższa niż była. Ul numer 12. Ten ul był 4 tygodnie temu odymiony. Po tych dniach ciepłych, jakie były w grudniu, co mi wyszło 30 sztuk warozy, odymiłem. I w tej chwili jest 0 warozy, nie ma ani jednej sztuki. Pszczoły się wyraźnie przemieściły w tym ulu również w środek ramek. Mniej więcej siła jest taka sama jak była.
Generalnie jak się robi zimno, to warozy jest dużo mniejszy osyp. I analogicznie jak w ulu poprzednim zrobiłem tak samo wentylację i ocieplenie też dwoma warstwami filcu i poduszką. Jak widać w ulu jest 62%, 7-8 stopni. Nie będę podnosił termometru, ale w tych dwóch ulach generalnie pszczoły są pod samą powałką siedzą. W pozostałych ulach pszczoły są nisko. Ul numer 10. Tu też nie ma ani jednej sztuki warozy. Pszczoły też lekko się przesunęły ze skraja. Przedtem cały czas pszczoły mieściły się w tym miejscu. Teraz przeszły jakby na sąsiednią ramkę i ramkę obok. To już tak od tygodnia mniej więcej jest. W ogóle w tych ulach, w tym pierwszym ulu, który pokazywałem, czyli numer 11, wilgotność zawsze była dużo większa niż w pozostałych. Jest to ul skrajny, stojący tutaj na skraju. I w tym ulu analogicznie jest zrobiona wentylacja i ocieplenie. Wentylacja jest tylko otwarty jeden pajączek i umieszczony tutaj, żeby mi się nie zatkało. A jak wygląda temperatura i wilgotność? Też jest poduszka, drugi filc, 75%, 11,5 stopnia, wybitnie ciepło. Tu jest troszeczkę wody. Ul numer 3. Też jest zero warozy. Natomiast tu jest jakby dużo mniej pszczół niż było wcześniej. Wcześniej była większa aktywność, jakieś 2 tygodnie temu. Po zgryźlinach widać, że jest coś słabo. Niby obsiadają w dalszym ciągu jakieś 3 ramki, ale wyraźnie mniejsza aktywność pszczół jest. Warozy nie ma ani jednej.
Tu nie mogłem zastosować poduszki, bo moje dennice są troszeczkę, moje powałki są troszeczkę szersze, więc dałem podwójny filc, jeszcze dodatkowo gąbkę. Wilgotność 94, temperatura 6,7, czyli też jest troszeczkę wyżej niż przeciętnie, bo przeciętnie temperatura była w granicach 5 stopni. Ul numer 1. Tu jest jakby bez zmian. Pszczoły już w zeszłym tygodniu przemieściły się mniej więcej na środek, ale działają jakby na całej ramce. Jest jakby większa aktywność pszczół niż była. To jest ul bardzo słaby. Następny będzie jeszcze słabszy. Tu też dołożyłem ocieplenia, podwójny filc i gąbka. Temperatura 3,6, 74% wilgotności. Z tym, że tu pszczoły prawdopodobnie na dolnym korpusie siedzą. I wreszcie ul numer 2, to jest najsłabszy, tu jest garstka pszczół. Ale jak widać jeszcze żyją. Nawet aktywność jakby jest większa niż była w zeszłym tygodniu. I też jest zero warozy. Generalnie jak widać we wszystkich ulach jest zero warozy, tylko w pierwszym ulu, czyli numer 11, który pokazywałem, było 4 sztuki. Coś tu jeszcze pszczoły pracują, jeszcze coś tam zgryzają, więc jeszcze jakieś życie jest. No tu temperatura będzie żadna, bo pszczół prawie nie ma, więc nie mają z czego grzać. 1,3 stopnia, 92% wilgotność. Drugi termometr pokazuje 4 stopnie. I jeszcze na koniec wykres, jak to wygląda, temperatura zewnętrzna w ciągu doby. Wilgotność w granicach 80-90%, natomiast temperatura, jak widać, minus 0,3. Wczoraj o 14:40 systematycznie spadała, żeby w nocy osiągnąć minus 3,1.
To jest godzina 7:10 i mniej więcej od 7:10 lekko zaczęła rosnąć w górę. Dzisiaj nawet troszeczkę słońce wyszło i w szczycie miała minus 0,7. To jest temperatura zewnętrzna, a temperatura w ulu, tym, który jest monitorowany jeden z trzech, bo tu jest ten ul numer 3, w miarę jeszcze jakiś tam ul numer 2, to jest bardzo słaby ul, i ul numer 1 też jest słaby. To tu widać, że w tej chwili jest 3,3 stopnia, w tym jest 1,4, a tu jest 7,2. Teraz po przeglądzie ta temperatura jakby podskoczyła, czyli widać, że pszczoły reagują po otwarciu, po jakichkolwiek tam czynnościach w ulu, chociaż w miarę się spokojnie zachowuje, żeby ich nie niepokoić. Więc wczoraj od godziny 14 temperatura w ulu była 7 stopni, 79% wilgotność. Jak widać, wilgotność jest mniej więcej cały czas na tym samym poziomie. Ona się tam zmienia w granicach 86 do 75. W takim zakresie sobie tam chodzi. Po wilgotności widać, że pszczoły są tam w jakimś sensie aktywne. W ulu w ciągu nocy temperatura spadła minimalnie do 5,6 stopnia. Dawniej, jeszcze 3-4 tygodnie temu, to taka temperatura to była normalna. W tej chwili ona jest już, to jest minimum, natomiast jak widać w ciągu dnia aktywność pszczół tam wzrosła i temperatura doszła nawet do 7,5 stopnia. To jest ten moment, gdzie ja do ula tam zaglądałem. I widać ewidentnie, że w tych ulach troszeczkę temperatura wzrosła, więc jakby intensywność pszczół jest większa niż była do tej pory. Dlatego już ociepliłem i zobaczymy, co będzie dalej. A następny filmik za tydzień. Dziękuję i pozdrawiam.